Kto czytanie książek kocha, opowiadać może wiele, ale powiem ci tę prawdę, książka moim przyjacielem.
Kto tam? To ja, wilk, czy mogę wejść?
Proszę, wejdź!
Witaj, kochana babciu.
Cześć, wilku! Czy widziałeś moją najdroższą wnuczkę?
Tak, spotkałem ją w lesie i niesie ci, babciu, koszyczek z pysznym jedzonkiem oraz bardzo ciekawą książkę, żebyś się nie nudziła. Ale zatrzymały ją dzieci i prosiły o przeczytanie fragmentu tej książeczki.
Posłuchajcie, drogie dzieci. Był raz taki król, co miał wielkie królestwo, wszelkiego dobra i bogactwa pełne, tylko że złota w nim nie było.
O, zobaczcie, ktoś się zbliża.
Słyszę, że czytacie. A czy nie widzieliście Kopciuszka?
Jestem tutaj. Od wróżki dostałam książkę. Ania z Zielonego Wzgórza. Jeśli chcecie, mogę ją wam zaprezentować.
Uwaga, słychać jakiś szum. O, to czarownica na leci.
O, witajcie, drogie dzieci. Widzę, że czytacie i świetnie się bawicie. To dobrze, ponieważ jeśli macie w kieszeni jedną książkę, to tak jakbyście miały w kieszeni cały świat.
Kochamy bajki i bajeczki, czytamy z księgi i książeczki. Dzięki swej fantazji zrobisz pstryk i w świecie baśni znajdziesz się w mig, znajdziesz się w mig.
Książka jest wspaniała, tylko trzeba to dostrzec. Szkoda czasu na granie, lepiej weź się za czytanie.
Książki to najlepsi przyjaciele, nie wyśmieją, nie zdradzą, a uczą wiele.
Książki i możliwość czytania to jeden z największych cudów ludzkiej cywilizacji.